Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: powiadam wam, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już w swoim sercu dopuścił się z nią cudzołóstwa. Słyszeliście również, że powiedziano przodkom: nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. A co nadto jest, od złego pochodzi. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyglądamy się teraz Ewangelii z kazania na górze, kiedy Pan Jezus pokazuje, na czym polega Jego nauka, Jego nowa nauka. I w tym kontekście są cały czas pytania, czy odrzucasz to, co było do tej pory, czy nie odrzucasz? Czy to, co jest teraz, jest zupełnie czymś nowym? I Pan Jezus mówi, żadna jota nie będzie zmieniona w prawie. Tu się nic nie zmienia. A zaraz dodaje, wszystko jest nowe. Wypełniam, wszystko jest nowe. I my tego doświadczamy.
Chociaż jest Stary Testament, który, którym żyjemy również, to wszystko jest nowe w Chrystusie. Przykazania, które mieli Żydzi, my ich nie stosujemy. A jednocześnie Jezus mówi, nic nie będzie zmienione, ani żadna jota. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. Nie stosujemy przykazań, które mieli Żydzi. Są pozmieniane wszystkie. Łącznie z obrzezaniem. Z najważniejszym przykazaniem, bo nie jesteśmy obrzezani. To, co powiedziałem teraz, jest niesłychanie ważne, żeby zrozumieć to, co mówi Jezus. Bo On z jednej strony pokazuje, nic nie będzie zmienione. Wszystko będzie tak samo. A z drugiej strony pokazuje, przyszedłem wypełnić wszystko. I teraz musimy to zestawić. Tak, w taki sposób to połączyć, żeby to się zgadzało. Nie, przysz-, nie przyszywa się łaty ze starego ubrania do nowego. To nie w ten sposób. Trzeba wziąć nowe ubranie. To wszystko się w tym wypełnia. I Pan Jezus pokazuje na konkrecie przykazań. Wy chcecie się dowiedzieć, czy wolno oddalić żonę, czy nie wolno oddalić żonę. Czy to cudzo-, nie cudzołóż przykazanie należy tak interpretować, czy może można o dwa centymetry w tę interpretować. I wtedy Pan Jezus pokazuje, to nie ten kierunek. Jak patrzysz pożądliwie, już masz cudzołóstwo. Czyli pokazuje, to jest, można powiedzieć, to jest chyba niewykonalne w ten sposób. Powiedzieliście, że macie przykazanie, nie będziesz fałszywie przysięgał. A ja wam mówię, wcale nie przysięgajcie. Kto z nas w życiu nigdy nie przysięgał? Jezus wyostrza te przykazania, pokazując, że tu chodzi o coś o bardzo więcej, o coś dużo więcej niż tylko to przykazanie, że chodzi o serce człowieka, o którym Jezus mówi nieustannie. Chodzi o wasze serce. Serce przed Bogiem. Nie czy będziesz się pytał, czy, czy tu już jest za, zabijaj, a tu jest nie zabijaj. Bo mówi, kto z was gniewa się na swojego brata, podlega sądowi, czyli potępieniu. Kto się gniewa? Kto z nas się nie gniewał? Łatwiej by było powiedzieć, nie zabijaj i ja jestem czysty. A Jezus mówi, tak nie jest. Bo w sercu kogoś zabić można również tym, że ja się na niego gniewam i się do niego nie odzywam.
Możemy powiedzieć, Panie Jezu, to jest za dużo. A tu nie chodzi o to, że to jest za dużo. Jezus przyszedł wypełnić prawo. Nie odrzuca go, ale pokazuje, jest coś więcej. I tym więcej jestem ja, Chrystus, który do was przychodzę. To jest to więcej. Albo przyjmiesz miłość, albo będziesz udawał, że to jest miłość, mierząc non-stop. A miłość nie jest zmierzalna. Ona jest. Tak jak nie ma katalogu ci, którzy przychodzą do ołtarza, ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. I nie ma teraz dekalogu takiego, miłość to znaczy, że w małżeństwie trzeba to, to, to i to. Uczciwość to jest to, to i to. Nie ma czegoś takiego. Ponieważ w miłości nie można mierzyć, trzeba się całym wydać, całym dać. I tacy mamy być wobec Boga, ponieważ On cały dla nas się wydał. Wszystko, cały swój czas dał, wszystko dał siebie całego i dalej daje nam w Eucharystii. I nasza odpowiedź ma być również bez mierzenia. Panie Jezu, jestem w porządku, bo daję Ci, zobacz, jestem dzisiaj, teraz, tutaj. Jestem w porządku. Jezus nie chce tylko tej godziny o dziesiątej. Chce tej godziny o dwunastej, dzisiaj Twojego obiadu, Twojej kawy dzisiaj w domu, czy siesty, czy wyjścia z rodziną. On chce tam być non-stop. I to jest to, do czego Jezus prowadzi, wyostrzając prawo, ale jednocześnie pokazując, ja je wypełniam. Nie chodzi o to, żebyście teraz to wyostrzone prawo stosowali w taki sposób, że ojejciu, ja się dopuściłem cudzołóstwa, bo spojrzałem pożądliwie, albo to ja już zabiłem, bo pogniewałem się na brata. Tylko Jezus pokazuje, prawo w miłości, nie możesz go wypełnić, musisz tym non-stop żyć. To jest codzienne nasze życie. Cały czas na nowo i bardziej. I, jeże, i mogę jeszcze bardziej kochać. Możesz dzisiaj kochać żonę bardziej niż wczoraj. I, i żoną możesz kochać dzisiaj męża bardziej niż wczoraj. Ale jeżeli powiesz, wczoraj mu zrobiłam obiad, to dzisiaj może niech on zrobi. I powiesz, że to jest sprawiedliwe w miłości. I to jest to liczenie, czego Jezus nie chce. Nie tak. Dałeś wczoraj prezencik, dzisiaj też daj. Powiedziałeś wczoraj dobre słowo, dzisiaj też powiedz dwa. I liczenie będzie to co jutro trzy? Nie licz. Bo to jest, Jezus nas z tego chce uzdrowić. Z tego patrzenia, a jeżeli dzisiaj dam tyle, to jutro ile będzie chciała. I to nie jest ten kierunek. Jeżeli dzisiaj dam Bogu tyle, a jeszcze więcej jutro, to pojutrze co? To nie jest droga miłości. Droga miłości jest cały.
Cały dla Jezusa. I tego nas uczy w kazaniu na górze. Błogosławieni, którzy doświadczają niesprawiedliwości. To oni są błogosławieni. Nie chodzi o liczenie, ale oddanie się Bogu. I Ewangelia się kończy słowami: niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. I często znowu te słowa nadinterpretowujemy, myśląc prawem. Mów prawdę, bo Ewangelia mówi tak, tak, nie, nie. Tymczasem tu chodzi o miłość. W miłości bądź tak, tak, nie, nie. A słowem? Słowem mogę zabić. Więc jak mam okazję powiedzieć komuś między oczy prawdę i go zabić, to ma być tak, tak, nie, nie? Absolutnie. W miłości mam być tak, tak, nie, nie. Cokolwiek jest w Ewangelii, interpretować to miłością, Chrystusem, który mówi te słowa, bo On taki jest. A w słowach swoich, czy Pan Jezus mówi między oczy? Piotrze, czego chcesz? Nie byłeś pod krzyżem i zaparłeś się mnie. To jest prawda między oczy. Tak, tak. Zaparłeś się, czy się nie zaparłeś? Zaparłeś, tak? To czego jeszcze chcesz? Tak Jezus nie mówi. Wobec Piotra Pan Jezus jest z miłością taki, że możemy powiedzieć, no o co chodzi? Czemu mu nie powiedział chociaż tak trochę, żeby Piotr zrozumiał? A ten mu mówi, czy mnie kochasz? To jest mowa tak, tak, nie, nie. To jest mowa tak, tak, nie, nie, ale wobec miłości. Czasami zadajemy sobie pytanie, powiedzieć to czy nie powiedzieć. Jeżeli nam ten fragment przychodzi, to często popełniamy błąd i, mówi, i mówimy, a potem nie możemy tego w rodzinie odbudować przez dwadzieścia lat. Tylko dlatego, że powiedzieliśmy coś, co było tak raniące, że osoby z rodziny nie mogą po prostu przez to przejść i się męczą. I grzech rodzi grzech i kolejny grzech. To są słowa dotyczące miłości, a nie do tego, że mam teraz zabijać słowem, czy ranić słowem, czy używać takich sformułowań, żeby poszło, że kogoś przewrócę. Miłość nie przewraca, miłość ocala. Miłosierny ojciec tak przytula swojego syna i gdzie tu jest tak, tak, nie, nie? Można powiedzieć, to starszy syn mówi właśnie tak, tak, nie, nie. On jest syn marnotrawny. Czemu go przyjmujesz?
A to nie jest miłość. Miłość przytula. I w tej miłości mam być radykalny. To jest to, czego Pan Jezus od nas oczekuje. W tej mowie miłości przed Bogiem tacy mamy być. I stąd też ten, który się gniewa, zabija. Ten, który patrzy pożądliwie, już się dopuszcza cudzołóstwa. I nie przysięgaj, i tak dalej. To prawo, zacznij jakby, zobacz, że to nie chodzi o pytania prawa. Prawo mamy przestrzegać, ono jest potrzebne i dobre, ale zacznij pytać się o miłość, o oddanie Bogu całego siebie, wszystkiego, co mam, całego swojego czasu, całego swojego życia. Także niech ta Ewangelia nas jakoś tak zbierze i, i poprowadzi, że to dobro, które zrobiliśmy wczoraj w rodzinie, dookoła, chciej dzisiaj zrobić więcej. Więcej. Nie myśląc, a co w takim razie będzie jutro. Przestać liczyć, tylko po prostu kochać. Amen. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że z niego skorzystaliście duchowo, że był karmiący. Chcę Was poprosić o to, żebyście zrobili kciuk w górę, napisali komentarz, jak skończy się transmisja. To sprawia, że te, ten materiał może się rozchodzić do nowych osób. Jest bardziej promowany przez YouTube i wtedy sprawiacie, że nowe osoby też o tym się dowiedzą, mogą w tym uczestniczyć. Jeżeli możecie go wkleić w, na swoich fanpage'ach, na Facebooku czy, czy gdzie indziej, to, to zawsze jest też coś dobrego, co dochodzi do nowych osób. Dziękuję Wam też za wszelkie wsparcie, które robicie, za wsparcie finansowe, za to, że możemy się też modlić razem. Finansowo możecie nas wesprzeć poprzez przelew bezpośrednio na konto, albo przez Patronite, albo też przez szybki przelew, tam jest możliwość też płatności kartą. To sprawia, że ten kanał się utrzymuje na takim poziomie, na jakim jest. Mamy sprzęt dzięki Wam, dzięki temu, że nas wspieracie, dzięki Wam są osoby, które pracują i robią to z serca, z miłością. Myślę, że tego doświadczacie, bo my tego doświadczamy, że wkładają w to cały swój zapał. Ale to się dzieje dzięki Waszemu wsparciu. Także za wszystko bardzo dziękuję. I ktokolwiek jeszcze nie subskrybował naszego kanału, to zachęcam. Zróbcie to koniecznie, naciskając również dzwoneczek, który jest obok. Do zobaczenia z Panem Bogiem. Błogosławię Was z całego serca.